Cześć, mam na imię Natalia. E, brałam udział w czerwcowej edycji kursu Mindfulness Start i chciałam króciutko powiedzieć, dlaczego uważam, że warto. <laughs> E, ja e, zapisałam się na kurs w trzecim miesiącu lockdownu i szukałam wtedy mm, jakichś narzędzi na to, żeby się wzmocnić i dać sobie jakieś wsparcie jeszcze, żeby się e, móc jakoś ogarniać w tej dziwnej naszej rzeczywistości. I na kursie dowiedziałam się o czymś takim jak stabilizacja umysłu. E, Okazało się, że jest to, jest to coś, co e, mi pomaga i czego cały czas się uczę poprzez te poranne medytacje <laughs> codzienne prawie. E, <laughs> Mamy też grupę na Facebooku, gdzie wspólnie medytujemy i to też jest fajne i daje takie poczucie przynależności. I medytacja wniosła więcej spokoju w moje życie i więcej e, takiego kontaktu ze sobą. E, Także zachęcam Was bardzo. Jeszcze można się zapisywać. Kurs rusza we wtorek. I zapraszam <laughs> do naszej e, społeczności medytującej szalonej. <laughs> Pozdrawiam. Hej!